Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj się nauczymy, jak powiedzieć, że mam wrażenie, że coś tam, coś tam, na przykład, że coś tam przede mną ukrywasz. Generalnie można to powiedzieć trzema sposobami. Na przykład sposobem polskim, czyli dosłownie mam, czyli I have. I have the impression that you are hiding something from me. Albo dostaję wrażenie, czyli jest kolokacja z czasownikiem get. I get the impression that you are hiding something from me. Albo I'm under the impression, tak by jestem pod wrażeniem, że, ale to nie znaczy, że coś mi się podoba, że jestem pod wrażeniem. Tak po prostu mówimy. I'm under the impression that you are hiding something from me. I przykładowo w czasie przeszłym. Miałem wrażenie, że kłamał, tak? Czyli have na czas przeszły to jest had. I had the impression that he was lying to me. Albo I got, tak? Przeszła forma od get to got. I got the impression that he was lying. Albo tam było, że jestem pod wrażeniem, no to w czasie przeszłym I was. I was under the impression that he was lying to me. Dzięki, trzymajcie się.